Zabrakło. Kto tutaj wygra, kto będzie świętował finał? Zmarzlik, Janowski, Woryna, Kołodziej i co? Dobrze Zmarzlik, dobrze też Woryna. Oni na dwóch pierwszych miejscach, ale nadciąga Janusz Kołodziej, nadciąga Maciej Janowski, ależ to będzie kocioł w tym drugim łuku po szerokiej Kołodziej. Napędza się jak nikt. Dokąd to go zaprowadzi? Na razie na ostatnie miejsce zaprowadziło i znowu szeroko Janusz, szerzej też Janowski prowadzi, Zmarzlik, Woryna się broni. Woryna na tym drugim miejscu, ale to wszystko jest jeszcze w kontakcie. Tu wszystko się może zmienić. Zmarzlik nawet nie może być pewnym swego, chociaż prowadzi. Woryna próbuje atakować Zmarzlika i musi uważać, bo nadciąga Janowski, a za jego plecami Kołodziej. Janowski teraz wyprzedza Worynę do wewnętrznej Woryna. Czy odbije swoją pozycję? Nie odbije i musi uważać, bo Kołodziej będzie go teraz mijał i to właśnie wykonał. Janusz został z tyłu, Woryna już nie kontynuuje jazdy, a z przodu Janowski i za chwilę kto wie, czy nie Kołodziej. Ostatni łuk, co tutaj się dzieje w Krośnie? Kołodziej wyprzedził chyba Zmarzlika, a wygrywa ten baraż Maciej Janowski. Co tu się wyda?